Witam wszystkich. Szczerze i zakatarzenie. Co prawda dalej trzyma mnie moje przeziębienie, właściwie przeziębienie nie, bo już się czuję dobrze, tylko ciągle nos mam zapchany, więc będę lekko nosowo mówił. Ale jednak pomimo wszystko postanowiłem iść moim, że tak powiem, kalendarzem nagrań, bo czas ucieka to przede wszystkim, a też niektóre sprawy zaczynają się dezaktualizować, o których chciałem mówić. A dzisiaj sobie wziąłem na tapetę taki temat, który no, zaczyna nabrzmiewać jak, nie powiem co, jako że mówimy cały czas, wcześniej nam się udawało mówić przynajmniej o imigrantach, o uchodźcach tak zwanych, czyli ja ich nazywam przychodźcy, to są ci wszyscy, którzy tutaj jadą w celu osiedlenia się na stałe i spowodowania dominacji w Europie, to jest moja opinia, a którzy zaczynają coraz bardziej rozrabiać, bo, że tak powiem, przywożą swoją odmienność kulturową i tą odmiennością kulturową zaczynają częstować tubylców. Gwoli wyjaśnienia, jak pewnie większość z Was wie, ja jestem również wyznawcą islamu, a tak jak większość moich znajomych, których mam tutaj wyznawców islamu, absolutnie nie podpisujemy się pod tym wszystkim, co wyrabiają ci, którzy tu przyjeżdżają, bo chcemy bardzo stanowczo i ja w swoim imieniu i imieniu moich przyjaciół i znajomych zaprotestować, żeby wrzucać nas do jednego wora, bo fakty pokazują, a pokazują bardzo wyraźnie, że jeżeli Państwo się przyjrzycie temu, to przestaniecie wrzucać wszystkich muzułmanów do jednego wora, a fakty pokazują bardzo wyraźnie, że muzułmanie w Europie, zwłaszcza ci, którzy to są już tutaj wychowani lub którzy przeszli na islam, a są Europejczykami z pochodzenia, tak jak ja, reprezentujemy zdecydowanie inne wartości i inną kulturę niż ci, którzy tu przyjeżdżają. Ja się absolutnie z tymi ludźmi nie utożsamiam i utożsamiać się nie będę. Mało tego, ja już powiedziałem to w kilku odcinkach, ja nie chcę mieć z tymi ludźmi nic wspólnego. Chociażby dlatego, żeby mnie z nimi nie kojarzono. Do czego zmierzam? Zmierzam do coraz wychodzących na jaw przypadków, już teraz nawet nie gwałtów na kobietach. Nie chcę powiedzieć, że się do tego przyzwyczailiśmy, ale temat zaczął już być taki no, bardzo spopularyzowany, w sensie, że no, słyszymy kolejne doniesienie, że gdzieś w Szwecji, w Danii, w Niemczech znowu zgwałcono kobietę i znowu byli to przychodźcy. Absolutnie nie chcę, żeby to się spauperyzowało i żeby doszło do tego, że będzie to dla nas po prostu oczywistością i normalnością, wręcz przeciwnie, to powinno być nagłaśniane właśnie w taki bardzo negatywny sposób, żeby to nigdy nie stało się normalnością. To jest ten jeden z elementów kulturowych, którzy przywożą właśnie ci przychodźcy ze swoich obszarów blisko dalekowschodnich i azjatyckich. A o czym ostatnio zaczyna być głośno i wydaje mi się, że to jest wierzchołek góry lodowej, który się dopiero obnaża, tak jak przypadki, tak jak było w przypadku molestowań kobiet w trakcie Sylwestra w Niemczech. Najpierw się zaczęło od 2-3 przypadków w Kolonii, a potem się nagle z tego zrobiło 1000 przypadków w Kolonii i po kilkaset w innych dużych miastach niemieckich.
Że tak powiem, temat ewoluował w ciągu miesiąca. Ludzie po prostu zaczęli mówić, a na początku było to zamiatane pod dywan. Teraz tematem zaczynają być gwałty na dzieciach. W grudniu, zdaje się, był pierwszy taki przypadek bardzo głośny zgwałcenia trzylatka w ośrodku dla uchodźców. Tam to był w ogóle motyw już taki bardzo ekstremalny, ale bardzo dużo nam pokazujący, zaraz wyjaśnię co. <coughs> Ja przepraszam, ja będę pokasływał od czasu do czasu z uwagi na moją chorobę. Został zgwałcony trzylatek, dziecko uchodźców w tym samym ośrodku. Przez innego uchodźcę. Co pokazuje stosunek tych ludzi do dzieci. O tych dzieciach to w ogóle jest cała historia, ale do czego zmierzam? Teraz jest głośny przypadek, wydarzył się na początku grudnia, został ujawniony dopiero teraz, o gwałcie na 10-letnim chłopaku na miejskim basenie w Wiedniu. Młody chłopak został zwabiony do przebieralni przez 20-latka. Słuchajcie, przez 20-latka. Wiem, czy to powinna być różnica. Z reguły jak się słyszy o pedofilskich atakach, to są goście gdzieś po 40 albo koło 50, już takie zramolałe kapcie, które próbują w ten sposób, nie wiem, jakoś się odmłodzić albo cokolwiek. Natomiast tutaj przypadek 20-latka, który wykorzystał tego 10-latka seksualnie i mało tego, schwytany przez policję, złapany, zatrzymany, nie wyraża jakiejś specjalnej kruchy, po prostu stwierdził, że miał potrzeby seksualne, bo gdzieś tam w Iraku czy gdzieś skąd przyszedł, zostawił swoją żonę i miał potrzeby. Chwila milczenia to nie jest, że zgubiłem temat, tylko to tak, żeby dawać wam moment na oddech i refleksję. Po co o tym mówię? Mówię o tym po to, ponieważ podkreślam w wielu filmach, już zacząłem w wywiadzie moim pierwszym i drugim z Atorem, który miałem jeszcze we wrześniu, kiedy ostrzegałem przed tym, że to nie jest, że to nie są uchodźcy, tylko to jest inwazja, bo nadal jest. Wtedy też mówiłem o tym, żebyśmy zwracali uwagę na różnice kulturowe. Ci ludzie pochodzą z obszarów, które kulturowo są tak odmienne, mówię to chyba już po raz 20 albo 60, są tak kulturowo odmienne, że dla nas to wręcz jest niezrozumiałe. Mało tego, my nawet nie wiemy 1/3 na temat tego, co ich siedzi w ich głowach, jeśli chodzi o kulturowe i mentalne wychowanie i przekonanie o relacjach społecznych. A co siedzi? No zaczynamy to widzieć gołym okiem. Przede wszystkim pogarda dla ludzi. Pogarda dla ludzi, szczególnie dla... Oni nawet samych siebie, sami sobą gardzą, przecież mordują się między sobą tam na tych swoich własnych obszarach, tak? To jest pierwsza rzecz, więc tu nie można mówić o braterstwie islamu, bo przecież trzymaliby się razem zamiast wzajemnie się napierdzielać. To jest pierwsza rzecz. Druga, kompletny brak szacunku i kompletna pogarda dla istnienia ludzkiego płci żeńskiej. Kobieta jest przedmiotem tam, w tamtych obszarach kulturowych. Dzieci. Dzieci są zupełnie nieistotnym przedmiotem.
Mam jedno, to jest na zasadzie takiej, a mam jedno, to sobie mogę zrobić drugie, to można tam wyrzucić, jak mi się znudzi czy coś. I to pokazuje ich stosunek do tego, że no, gwałcą dzieci, gwałcą kobiety, traktują bardzo przedmiotowo przede wszystkim. Tak zwanych innowierców, to zaraz wyjaśnię, dlaczego robię cudzysłów, tak zwanych innowierców traktują w sposób przedmiotowo. Mało tego, oglądałem ostatnio film, w którym był wywiad przeprowadzany na jednej z ulic, nie wiem, gdzie to było, wydaje mi się, że była to Turcja albo Iran, ale nie jestem pewien. W każdym bądź razie, może to było jakieś nawet europejskie miasto, cholera wie. W każdym bądź razie, gość wyglądający na reportera jakiejś muzułmańskiej, jakiejś islamskiej telewizji, arabskiej telewizji, przepraszam, pytał, wyłapywał z tłumu właśnie ludzi pochodzenia azjatycko-afrykańskiego, muzułmanów i pytał ich o innowiercach. Oni wszyscy mówili, że ludzie, którzy nie wierzą w Allaha, to są zwierzęta. Ja nie wiem, do jakiego stopnia te wypowiedzi były po prostu wybrane, konkretne wypowiedzi spośród wielu innych i jaki był procent osób, które tak uważało, ale cały ten krótki, dwuminutowy filmik zawierał tylko i wyłącznie takie wypowiedzi, że należy innowierców zgładzić, że należy ich wymordować. Ten dziennikarz sprytnie pytał, bardzo sprytnie pytał <coughs> o niewiernych. To masz zamiar, tam jednego z gości zapytał, no ale zaraz, to masz zamiar ich zarżnąć, zanim nie przedstawisz im wiary, świadectwa islamu? A ten gość powiedział tak, i tu się kłania koncertowo nieznajomość Koranu kompletna, bo, proszę Państwa, to przede wszystkim zacznijmy od tej rzeczy, może najpierw dokończę o tym wywiadzie. Wywiad pokazywał właśnie stosunek tych ludzi do innych, do Europejczyków, do niemuzułmanów w ogóle. Masakra. Masakra pokazująca, że mamy na swoim terenie w Europie teraz ludzi, którzy kompletnie, kompletnie są mentalnie od nas dalecy. Absolutnie. Nie wpiszą się przez najbliższe 3-4 generacje, absolutnie się nie wpiszą w schemat, w konwencję bycia Europejczykiem. Absolutnie nie. Oni nigdy prawdopodobnie, przynajmniej ci, którzy jeszcze żyją, bo może ci, co się urodzą, będą, ale ci żyjący nie zrozumieją za cholerę naszej mentalności. Absolutnie się z nią nie utożsamią, absolutnie się z nią nie wpiszą. Mało tego, będą zmuszali swoje okolice, otoczenie i sąsiadów do tego, żeby przyjmować ich punkt widzenia. I to jest właśnie ta między innymi ta inwazja, bo to nie tylko będzie militarnie. Do czego zmierzam z nieznajomością Koranu? Jest oczywistą oczywistością, proszę Państwa, i to teraz mówię do wszystkich tych, którzy uważają siebie za chrześcijan. Podobnie jak większość chrześcijan urodzonych w krajach chrześcijańskich nigdy nie czytała Biblii w całości, tak? Podobnie jest z muzułmanami urodzonymi w krajach typowo muzułmańskich. Oni nigdy nie przeczytali Koranu w całości, jeśli w ogóle. A to, co wiedzą na temat Koranu, podobnie jak wie spora grupa chrześcijan z krajów chrześcijańskich wie na temat Biblii, to wie tylko z interpretacji przekazów lub tego, co powiedział ksiądz. A w przypadku muzułmanów imam.
Ci ludzie nie czytali tych świętych ksiąg, nie mają swojego zdania na ten temat, powtarzają, tak samo chrześcijanie, jak i muzułmanie, powtarzają to, co usłyszeli. I to, co muzułmanie z tamtych krajów, z tamtej części świata myślą o chrześcijanach i o Europejczykach w ogóle, to jest to samo, co myślą spora grupa chrześcijan myśli na temat muzułmanów, ponieważ te grupy się w ogóle nie znają nawzajem i bazują na stereotypach. Więc jak czytam tam wpisy, ja nawet na nie reaguję, bo po prostu zwalam to na karb tego, że ci ludzie, mówię o chrześcijanach, że ci ludzie po prostu pieprzą 3 po 3, bo nie wiedzą, o czym mówią. Jak widzę wpisy właśnie takie, że wszystkich muzułmanów do pieca i tak dalej, i tak dalej. Stereotypy, no. To nawet nie jest wina tych ludzi. Tak jak mówiłem w jednym ze wcześniejszych odcinków, znam ludzi, którzy byli bardzo w Polsce bardzo zamknięci na wiele rzeczy, wyemigrowali na kraje zachodnich, poznali inne kultury, inne religie, inne orientacje i nagle się stali bardzo otwarci dla tych ludzi. To jest wszystko kwestia poznania, a niewiedza jest największym wrogiem tolerancji, niestety. Między innymi po to robię te materiały i po to nagrywam te filmy, żeby może trochę paru osobom otworzyć oczy bardziej. Do czego wracam? Macie przed sobą koncertowy przykład muzułmanina, który nie dość, że... Ja jestem osobą może nie mega wierzącą, czy wierzącą jestem, ale nie jestem mega religijną osobą. Jestem religijny, ale tak jak wielokrotnie podkreślałem, ja swoją religię i swoją wiarę trzymam w domu. Żyję nadal po europejsku tak jak żyłem, nic się w moim życiu nie zmieniło, jeśli chodzi o kwestie właśnie tego typu. Ani nie biegam z nożem, ani nie mam zamiaru nikogo zmuszać do zmiany wiary, ani nawet, powiem wam szczerze, nawet unikam tematów religijnych w towarzystwie. Bo to, że nagrywam takie rzeczy, to jest jedna rzecz, a w towarzystwie ja unikam takich tematów. Chyba że mnie ktoś jawnie czy tam jasno o coś zapyta wprost, no to udzielam odpowiedzi, bo jestem dobrze wychowany, jak mnie ktoś o coś pyta. Natomiast tak nie, ja nie poruszam takich tematów, bo uważam, że to nie są tematy na pogaduchy towarzyskie, no po prostu. W pracy, poza tym wiecie, mieszkam w Wielkiej Brytanii, na przykład u nas w pracy jedną z takich, to w każdej pracy, do której przychodziłem, w kontrakcie o pracę jest między innymi klauzula takiego jakby savoir-vivre'u wewnątrzbiurowego, czyli gdzie jest na przykład wyszczególnione, oprócz tego jak się ubierać, jest wyszczególnione, o jakich tematach nie powinno się rozmawiać z kolegami i koleżankami. I tam jest między innymi polityka, religia i parę innych tematów, na których nie powinno się rozmawiać na terenie biura i pomiędzy kolegami w pracy. Tych tematów się unika. I to jest taka etykieta obowiązująca tutaj w pracy. Wszędzie. <coughs> Po prostu się nie mówi o tym i nie. Herbatka dzisiaj nie w kubeczku z pieskami, bo ten akurat był brudny. Muszę wziąć łyczka. Wracam do gwałconych dzieci. Do wykorzystywanych seksualnie dzieci. Właśnie zapadł wyrok parę dni temu tutaj w Anglii. To jest głośna sprawa od 2 lat. Gang taksówkarzy z Rotherham, taksówkarzy głównie pochodzenia pakistańskiego, muzułmanie z tamtego kraju, przez ponad 2 lata zastraszali i wykorzystywali seksualnie, często zbiorowo, 13-letnią, potem już 14-letnią, a potem już 15-letnią dziewczynę.
Ta dziewczyna chyba była lekko upośledzona umysłowo, więc dlatego tyle czasu to nie wychodziło na jaw. W sensie ona była do tego stopnia zastraszona, że i nieświadoma tego, że może coś z tym zrobić, że cierpiała w ciszy i samotności, ukrywała to, a była ordynarnie wykorzystywana. Nie pamiętam kto na ile, ale wiem, że cała ta grupa została skazana łącznie na 144 lata więzienia. I dobrze. W Wielkiej Brytanii też mamy skupiska, co prawda nie są one tak duże jak we Francji na przykład, ale też mamy skupiska takie getta ekstremistów. Już mówiłem w którymś z poprzednich odcinków, nawet w Birmingham jest dzielnica, do której nawet ja jako muzułmanin nie jeżdżę. Raz tam byłem i to tylko dlatego, że byłem w towarzystwie mojego kolegi, który tam mieszka, to mi się nic nie stało. Bo ja nie mam na czole napisane, że jestem muzułmaninem, ani nie ubieram się w taki sposób. Wsiadłem do autobusu, wysiadłem na przystanku i prawie natychmiast otoczyła mnie grupa koleści. Co ja tu robię? Biały chłopak w takiej dzielnicy. Dobrze, że ten mój kolega czekał na tym przystanku na mnie, a oni go znali. Bo nie wiem, jakby się to skończyło. Może w najlepszym wypadku poprosili mnie, żebym wsiadł do tego autobusu z powrotem. Może, nie wiem. Natomiast mają, widzicie, to jest ich nastawienie, tak? Te witanie z otwartymi rękami, to co robią Europejczycy, to wygląda z punktu widzenia ich, z punktu widzenia to wygląda na skrajną naiwność. Przecież oni nas mają za łosi, kompletnych łosi. Debile, oni wiedzą, z jakimi intencjami tu przyjeżdżają. Większość z nich. Nie mówię, ja też nie chcę wkładać wszystkich do jednego wora. Tam można wyłapać pojedyncze przypadki matek z dziećmi. Zaraz do tych dzieci wrócę. Oni nas mają za kompletnych łosi. Ci, którzy jadą tu z intencjami, autentycznymi intencjami żyć na koszt państwa socjalnego w Niemczech, czy w Danii, czy w Szwecji. I ci, którzy wiedzą, po co tu jadą w kategoriach tego, że trzeba pokojowo podbić Europę, bo to im wmawiają w ich lokalnych meczetach, po to się tu udają, zapładniać europejskie kobiety po to, żeby mieszać krew, DNA i tak dalej, i tak dalej. Oni mają polewkę z tego wszystkiego i to mega. Dlatego oni się tak zachowują, jak się zachowują, bo oni myślą, że z Europejczykami mogą robić wszystko. Jeszcze jak do tego wszystkiego dochodzi odgórne przykazy rządowe dla policji, na przykład niemieckiej, żeby tuszować wszelkie wykroczenia popełnione przez tych imigrantów, no to oni się czują coraz bardziej bezkarni i naprawdę zaczynają wierzyć w to, że ich imamowie w ich lokalnych wioskach ich nie okłamali, mówiąc: pojedziecie do Europy, możecie tam robić wszystko, będziecie mieli jak w raju. Tada! Dokładnie to dostają. Teraz pytanie, czy rząd niemiecki został poinstruowany o tym, że ma tak robić przez jeszcze kogoś wyżej, czy po prostu tak robi, bo jest głupi, tak jak szwedzki rząd, który też jest głupi w nastawieniu swojej tolerancji dla imigrantów. Zadźgano chłopaka ostatnio, który stanął, zadźgał kolega z klasy, 15-latek, uchodźca, zadźgał nożem chłopaka, Szweda, za to, że ten stanął w obronie swojej koleżanki Szwedki, a tamten ją napastował. Cisza, jak po pogrzebie organisty. Teraz niedawno jakąś dziewczynę też zamordowano, też młodą. Nie wiem, czy to nie była jakaś znowu pracownica ośrodka dla uchodźców gdzieś w Szwecji. Media zabroniły o tym, znaczy media, władze lokalne zabroniły nagłaśniać sprawy i pogrzebu i tak dalej, żadnych demonstracji, żadnych marszy, żeby czasem nie urazić uczuć imigrantów.
Powiem wam, gdybym miał cycki, to by mi opadły do kolan. Cycki w sensie biustu. Wiem, cycki ma krowa, któraś z koleżanek mi kiedyś zwróciła uwagę, że cycki ta ma krowa. Dobrze, gdybym miał piersi, to opadłyby mi do kolan. I już tak zostały. Wracając do tych dzieci. Dzieci. Dzieci są, kochani, traktowani przez większości tych ludzi jako przedmiot. Ta cała afera z tym trzylatkiem, którego rzekomo morze wyrzuciło na plażę, rzekomo, bo potem już nawet jacyś ludzie, którzy zajmują się analizą różnych faktów i znają się na rzeczy, mówili, że gdyby morze faktycznie wyrzuciło zwłoki, one nie leżałyby w takiej pozycji, bo podobno w takiej pozycji nigdy zwłoki nie są wyrzucane na brzeg, tylko bokiem. To już nawet to było fejkiem. No wiadomo, że położyli go w innym miejscu, żeby atrakcyjniej wyglądał dla prasy i dla zdjęć. Te wszystkie dzieci rzucane na tory pod pociągi, żeby je zatrzymać, dzieci coś tam, widzieliście tych filmików mnóstwo, to wiecie, o czym mówię. I do czego zmierzam? Jest afera, w zeszłym tygodniu się okazało, że w Europie, w całej Europie zniknęło w tajemniczych okolicznościach z ośrodków dla uchodźców prawie 10 tysięcy dzieci, dzieci imigrantów. Nie ma. Wyparowały, nie umiem się doliczyć. Prawie 10 tysięcy. 10 tysięcy dzieci wyparowało. Teraz zaczęły powstać teorie spiskowe. Może imigranci je sprzedają na organy, albo coś tam, albo sprzedają je do pedofilskich domów publicznych, albo coś tam, albo coś tam. A nie jest czasem tak, ja osobiście bym się obstawał za tą opcją, że te dzieci były, bo dzieci generalnie są obciążeniem, te dzieci były brane stamtąd głównie po to, po pierwsze, jak idzie tatuś z dzieckiem, to go na granicy przepuszczają, są i tak wszystkich przepuszczali, ale taki to już w ogóle ma priorytet. Mamusia z dzieckiem też, ale tatuś wzbudza jakoś tak, nie wiem dlaczego dla ludzi tak jak idzie ojciec z dzieckiem, to to wzbudza większe takie współczucie niż jak ta matka z trojgiem dzieci nawet tak popierdzia. A to normalne, nie? Matka z trójką dzieci, a trzecie na plecach. A tatuś z dzieckiem idzie, no to takie jest. To też pokazuje ludzką twarz tego patriarchatu, bo to jest przecież patriarchat, to jest przecież królowanie tylko i dominacja tylko i wyłącznie mężczyzn w tamtej kulturze, mówię, w tamtej kulturze. Nie mieszajcie kultury z wyznaniem, bo to nie ma nic wspólnego ze sobą. Często się ze sobą łączy, ale jak gdyby to są oddzielnie funkcjonujące rzeczy. 10 tysięcy wyparowało. 10 tysięcy wyparowało może dlatego, że te 10 tysięcy najpierw zostało sztucznie wygenerowane. A mianowicie, idzie sobie grupa 100 osób, tadadam, tadadam, tadam, dochodzą do ośrodka dla uchodźców, tadadam, tadadam, tadam. W tym tysiącu jest 50 dzieci. I teraz tak. <coughs> Staje kolejka, rejestrujemy się. Idzie ktoś z dzieckiem, zarejestrował się z tym dzieckiem, wiadomo, że na dziecko zostanie więcej pieniążków. Zarejestrował się z tym dzieckiem, palam, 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 przekazuje koledze, kolega się znowu rejestruje z tym samym dzieckiem i to dziecko jest zarejestrowane prawdopodobnie 20 razy to samo dziecko, może mu czapkę zmieniają na inne kolory, żeby się tam ktoś w końcu nie zorientował. I w ten sposób wygenerowało się 10 tysięcy dzieci więcej. Po prostu przekazywanie z ręki do ręki po to, żeby dostawać więcej pieniędzy, a tak naprawdę to samo dziecko było na rękach, nie wiem, 30 różnych osób.
Tada! Takie to sprytne. Ja się wcale zresztą nie dziwię, że to się udało, ponieważ władze niemieckie miały taki duży problem z rejestracją tych imigrantów, bo na tyle dużo ich przychodziło, to też myślę, wydaje, było specjalnie tak puszczane takie fale, żeby oni się nie mogli obrobić z tym, że nagle się okazywało, że tuż po zakwaterowaniu ich w ośrodku, a przed rejestracją w nocy z ośrodka znikało na przykład 100 osób. Rano patrzą, 100 łóżek pustych i rzeczy nie ma. Gdzie ci ludzie są? Nie wiadomo, bo jeszcze nie zdążyli być zarejestrowani, więc nie wiadomo, kim są, skąd są, jak również nie wiadomo, gdzie się podzieli. I do dzisiaj ich nie ma. Gdzie są? Już mówiłem w ostatnim, poprzednim odcinku, może są gdzieś skoszarowani i czekają na znak. Może. Ja absolutnie nie mam dobrego humoru, ja się tak po prostu zachowuję, bo mam przedawkowanie tabletek na katar. Ale nie, to nie jest śmieszne. Kochani, to nie jest śmieszne. Odcinek realizuję głównie po to, żeby wam uświadomić to, że ja zresztą uważam, że to jest całkiem prawdopodobny scenariusz, że w przypadku, jeżeli ci przychodźcy zaczną naprawdę rozrabiać, to nawet lokalni muzułmanie staną przeciwko nim. Bo ja widzę stosunek moich tak zwanych braci w wierze tutaj, którzy są z pochodzenia na przykład Pakistańczykami czy Irakijczykami, ale już urodzonymi tu w Wielkiej Brytanii. No, oni wyznają islam, są muzułmanami, <coughs> ale ich stosunek do tamtych jest taki... Ja nie powinienem używać tego słowa, ale to zacytuję dokładnie jednego z moich kolegów, ale to nie jest tylko jego zdanie absolutnie, który sam powiedział, że to, co przywozi teraz do Europy, to jak on był ostatnio u siebie, u swoich dziadków w Pakistanie, to jego dziadkowie, którzy są wykształconymi w miarę ludźmi, znaczy dziadek jest wykształcony, mama jest tam, nie wiem kim, no ale dziadek jest nauczycielem, on powiedział mu, że to, co wyjeżdża do Europy, to jest śmieć ludzki w tej chwili. To są ci, którzy tutaj nic nie znaczą, są z najgorszych kast, z nizin społecznych, kompletnie nie mają żadnych szans na egzystencję w tym kraju w miarę normalnie, mogą być co najwyżej parobkami na farmach, a tam w Europie czeka ich raj. A mówiło się, że jadą inżynierowie, i nie jadą, tylko idą. Idą inżynierowie, lekarze, prawda, prawnicy. Wiecie co, takie bzdury to ja nie wiem, komu możecie opowiadać, może, no nie wiem komu, ale no chyba nieinteligentnym ludziom w Europie, tak? Prawnicy będą szli piechotą 3000 kilometrów. Jeżeli są prawnikami w swoim kraju i jadą za lepszą pracą w Europie, to przypuszczam, że stać ich na bilet samolotowy, a przede wszystkim jako prawnicy wyrobią sobie wizę, żeby móc pracować legalnie w krajach europejskich. Komu wy chcecie ten kit wciskać, proszę was? No nie, no są tacy, którym się daje. Oczywiście, jak czytam te niektóre lewackie strony, to mnie przerażenie ogarnia. Słuchajcie, przerażenie mnie ogarnia. Ci ludzie są albo debilami, albo sobie jaja robią. To są dwie opcje. Albo sobie robią ordynarne jaja autentycznie, dworują sobie na całego, mówiąc o tym, że nie, nie, my chcemy gwałtów, to jest element wzbogacenia kulturowego. Autentycznie takie wpisy czytam. No ja nie chcę takiego wzbogacenia kulturowego.
Bez skojarzeń. Nie, takiego nie chcę. Inny może tak, takiego nie. Nie, jaja sobie można robić, ale to przestaje być śmieszne. Jestem ciekawy tylko, czy sprawa tego 10-letniego chłopca z Wiednia to jest tylko odosobniony przypadek, wątpię, ale czy za sprawą tego nagłośnienia tego konkretnego przypadku zaraz nie zaczną się wysypywać jak grzyby po deszczu kolejne. Przekonamy się w kilku najbliższych tygodniach. Składając jakby konkluzję, chciałbym tutaj powiedzieć podsumowanie krótkie. Te fałszywe dane o uchodźcach, właśnie rejestrowanie po kilku dzieci, te ogromne różnice kulturowe, które, no mówię wam, nie ma po prostu kija we wsi, żeby oni się zaadaptowali tutaj. Robią tam, nie wiem, naiwnie te belgijskie czy duńskie władze jakieś kursy dla imigrantów, że mówiąc o tym, w jaki sposób traktować kobiety, przecież dziewczyny i kobiety w Niemczech przestały na baseny publiczne chodzić, bo są co chwilę zaczepiane, nikt z tym nie jest w stanie nic zrobić, tam musieliby tabuny ochroniarzy zatrudnić na te baseny, żeby tam był spokój. I tak nie jest, bo <coughs> przecież ci uchodźcy, przychodźcy włażą do przebieralni kobiecych bez skrępowania i tak dalej. Myślą, że im wszystko wolno. Zero przestrzegania jakichś, no, ale trudno oczekiwać od ludzi, którzy przychodzą z kraju bezprawia, żeby przestrzegali prawa, skoro oni nie mają zielonego pojęcia, czym jest demokracja, nikt dla nich to jest utopia, nigdy o tym nie słyszeli, ani by tym bardziej widzieli, oni nie wiedzą, co jest przestrzeganie, oni nie wiedzą, co są prawa ludzkie, skoro oni pochodzą z krajów, gdzie we wiosce, jeżeli ktoś coś przeskrobie, to się go kamienuje albo przynajmniej mu się spuszcza lanie publiczne batem, no to słuchajcie, czego my od nich oczekujemy? No tylko, że kurwa, z drugiej strony, czego my od nich oczekujemy? Oczekujemy dostosowania się. No tylko, że tu będzie ciężka piłka, bo raczej wątpię. Chciałem tylko na koniec taką perełkę podać. Jest taki kanał, nazywa się Channel 4, to jest... On ma swój profil na Facebooku, możecie sobie tam znaleźć. Channel 4 zaczął pokazywać fejki na temat imigrantów. Filmy, które są fejkami na temat imigrantów. Że jakiś film tam, że to był opublikowany na przykład na fejsie jako, że emigranci w Niemczech demolują radiowóz, a się okazało, że to było w chuligani lokalnej grupy piłkarskiej to sprzed 5 lat. To był fake faktycznie. Były inne fejki, w ogóle o fejkach zrobię oddzielny materiał, bo ja sam znalazłem bardzo już od wielu, dłuższego czasu, ja je po prostu sobie zbieram i chcę z tego materiał ładny zrobić. O fejkach, co jest fejkiem, a co nie, bo się okazuje, że wiele, ale konkluzja Channel 4 na końcu była, że pokazali kilka tych filmów, część z nich faktycznie była fejkami, wykorzystanymi przez propagandę antyimigrancką, ale część z nich była autentycznymi filmami z tego, co imigranci, ci przychodźcy obecni robią. Więc to był taki miszmasz, ale wszystkie one były podciągnięte, że to są fejki. Nieprawda. I na końcu była właśnie wstawka z wydarzeń z Kolonii w Sylwestra z sugestią, że być może kolońskie wydarzenia też są fejkiem nagłośnionym przez antyimigrancką propagandę. Za chwilę nam zaczną wmawiać, że tych imigrantów tu w ogóle nie ma i nam się to wszystko wydaje.
Zobaczycie, bo to już zmierza do... Takie szaleństwo zaczyna się robić. Dobra, w przygotowaniu mam kolejne filmy, a będę je teraz konsekwentnie realizował, bo muszę 2 dni nadrobić przez moją chorobę. No, to co? Ja polecam oglądanie moich innych i poprzednich filmów. To oczywiście znajdziecie sobie w kartach, które się będą wyświetlały w trakcie mojego filmu, odnośniki do innych filmów, w których się wypowiadam na temat imigrantów, uchodźców i przychodźców. Polecam komentowanie i polecam również wzięcie udziału w dyskusji w komentarzach. Bardzo chętnie. Ja się zresztą często odnoszę do waszych dyskusji, bo lubię się z wami komunikować. Nie olewam, czytam komentarze. Póki co jeszcze jestem w stanie, w sensie ilości. Dobra, kochani, to tymczasem i widzimy się w kolejnym nagraniu. Na razie.